Hej, hej, moi drodzy, w ten uroczy czerwcowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Wow, już mamy połowę roku, a wydaje mi się, że dopiero przecież opowiadałam Wam o najlepszych książkach minionego roku. No ale cóż, nie ma co marudzić na czas, dlatego że przecież czasu nie ma. Zaczynamy podsumowanie maja. Szykujcie się na top trzy booków miesiąca, na wrap up i na epicki book haul. Epicki. Maj był cudownie literacko-książkowym miesiącem, pomimo tego, że sama nie byłam przecież na targach w Warszawie, ale zobaczycie sami. To co? Zaczynamy! W maju przeczytałam jedenaście książek, mieszałam opowieści fabularne z non-fiction, ale te trzy były naprawdę wyjątkowe. Na miejscu pierwszym American Psycho Breta Eastona Ellisa, za Patricka Batemana, za jego wyjątkowe poczucie stylu, za muzykę z lat sześćdziesiątych i za naprawdę aktualny komentarz na temat konsumpcjonizmu. Ta powieść jest niezwykle uniwersalna, nawet bardziej aktualna dzisiaj niż te dwadzieścia pięć lat temu. Coś niesamowitego. Na miejscu drugim Głód Martina Caparrosa i to jest reportaż totalny. Zostaje w głowie, robi niesamowite wrażenie i niebawem opowiem o nim kilka słów na blogu. Na miejscu trzecim Uczeń architekta Elif Shafak. I to jest opowieść jak z Tysiąca i jednej nocy, jak szept Szeherezady, jak podróż w przeszłość do Stambułu czasu Imperium Osmańskiego. Cudowna, wspaniała opowieść. A co jeszcze przeczytałam w maju? Ludzie, którzy jedzą ciemność Richarda Lloyda Parry'ego i to jest reportaż o Japonii, o morderstwie, o którym już pisałam na blogu. Kontener Wojciecha Tochmana i Katarzyny Boni i również jest to reportaż o syryjskich uchodźcach. Miejsce dla dwojga Richarda Paula Evansa i, i nie było już nikogo Agaty Christie, czyli klasyka kryminału. Śnieżka musi umrzeć Nelly Neuhaus i Listy niezapomniane tom drugi Seana Ushera. Patyk Hanny Samson i Pasjans Alice Oseman. O większości z tych książek już Wam opowiadałam i dlatego zapraszam Was na stronę kanału, bo tam znajdziecie wszystkie linki. A teraz to, na co wszyscy czekają, czyli epicki book haul. I już tłumaczę Wam, dlaczego epicki. Nie byłam na targach w Warszawie, a mimo to w maju przybyło do mnie nowych trzydzieści sześć tytułów. trzydzieści sześć. Nawet nie pytajcie, bo nie mam pojęcia, jak to się stało, a i tak mam jakieś takie małe wrażenie, że coś pominęłam. Zaczynam od dwóch zestawów, którymi już się z Wami dzieliłam przy okazji unboxingów. O tych książkach nie będę już drugi raz opowiadać, ale po prostu odsyłam Was do dwóch filmików unboxingowych. I tutaj mamy pierwszy zestaw, czyli paczucha od wydawnictwa Znak, a w niej Wampir Zagłębia, Weiser Dawidek, Modlitwa o deszcz i Stulecie detektywów i Stulecie chirurgów. A tak prezentuje się zestaw drugi, czyli książki od wydawnictw i bonitowa paczucha na poprawę nastroju, o której też już Wam opowiadałam. I w tych paczuchach był Uczeń architekta, e, Rzeka złodziei, Ocalona, Pasjans, Malowany ptak, Czasy second hand, Zanim się pojawiłeś, Euforia i Po śniadaniu.
A tak oto prezentują się a, pozostałe książki, które wpadły w moje ręce. O! Kontener Katarzyny Boni i Wojciecha Tochmana. Uległość Michela Houellebecqa i według mojej mamy jest to lektura obowiązkowa. Pizzeria Kamikaze Edgara Kereta, czyli moje przygotowania do festiwalu Literacki Sopot w sierpniu. Cesarz i Bush po polsku, czyli klasyka polskiego reportażu. Regulatorzy Stephena Kinga po angielsku, Zanim zasnę, S J Watson również po angielsku i Masz przyjaciela Luki Spaghetti, czyli cudowny prezent od Marty z bloga Lolanta Czyta, którą serdecznie pozdrawiam. Strażniczka książek Matt Glazer od wydawnictwa Pruszyński i Spółka, a premiera już dziewiątego czerwca. Królowie Dary Kena Liu, czyli epickie fantasy od wydawnictwa Sine Qua Non. Krótkie wywiady z paskudnymi ludźmi Davida Fostera Wallace'a, czyli pierwszy tom opowiadań Davida Fostera Wallace'a wydany w Polsce i zakupiony na mega promocji w Empiku. Jeden z nas, opowieść o Norwegii, Asne Seierstad i również jest to reportaż zakupiony również na tej mega promocji empikowej. Góra Tajget Anny Dziewit-Meller, czyli mój zakup obowiązkowy przed festiwalem Miasto Słowa. Preparator Huberta Klimko-Dobrzańskiego i był to również mój zakup obowiązkowy przed festiwalem Miasto Słowa. Listy Niezapomniane, tom drugi od wydawnictwa Sine Qua Non. I oczywiście nie możemy tutaj też zapomnieć o e-bookach i pierwszym jest Japonki nie tyją i się nie starzeją. Jest to bardzo ciekawy poradnik dla wszystkich wielbicieli japońskich smaków i wyjątkowej japońskiej kuchni. Jest dość przydatny, ale no taki dość specyficzny. Mimo to polecam. Ku Klux Klan, Tu mieszka miłość Katarzyny Surmak-Domańskiej i oczywiście nie obyłabym się bez tego tytułu. Slow Fashion Joanny Glogazy i jest to również taki poradnik modowy dla wszystkich tych, którzy szukają teraz takiego momentu zen i chcieliby uporządkować swoją szafę. Jutro przypłynie Królowa Macieja Wasilewskiego i to jest dalsza część wydarzeń tego, co się wydarzyło po kultowym już buncie na Bounty i co również wydarzyło się potem na wyspie Pitcairn. I nie było już nikogo Agaty Christie, czyli mój egzemplarz recenzencki e-bookowy od księgarni internetowej Woblink. Diabeł i tabliczka czekolady Pawła Piotra Reszki i jest to reportaż, który zdobył tegoroczną nagrodę imienia Ryszarda Kapuścińskiego i niebawem będę o nim pisać na blogu Wielkiego Buka. Jak sami widzicie, zaszło absolutnie niepoważne szaleństwo, no ale sami wiecie, że bukoholizm to jest poważne uzależnienie. Koniecznie dajcie mi znać, które z tych tytułów zafascynowały Was najbardziej. A teraz czas na wydarzenia miesiąca i były dwa naprawdę cudowne i wielgachne. Po pierwsze spotkanie z Martą z bloga Lolanta Czyta w Sopocie, na ploteczki, na ciasteczko i na herbatę. Uwielbiam spotkać się z Martą, a na dokładkę jeszcze Marta przywiozła mi prawdziwe pyszności, sami widzieliście. A po drugie festiwal Miasto Słowa w Gdyni, na którym szalałam razem z Justyną z bloga Wełniaste Podejście do Literatury, którą również serdecznie pozdrawiam.
Absolutna cudowność, po szczegóły i po zdjęcia zapraszam Was serdecznie na bloga. A byłam na spotkaniu z Anną Dziewit-Meller, z Zygmuntem Miłoszewskim, z Hubertem Klimko-Dobrzanieckim, z Wojciechem Tochmanem i z Melanią Mazzucco. To było niezapomniane przeżycie i kolejna odsłona festiwalu już w czerwcu. No właśnie, czerwiec. Czerwiec już trwa, absolutnie szaleje i coraz bliżej do moich trzydziestych urodzin. Tak, starość totalna. A z książkowych, wyjątkowych doznań to w Trójmieście szykuje się spotkanie z Michaelem Crameyem. Na dodatek w Mieście Słowa będzie Łukasz Orbitowski i Jakub Małecki między innymi. A na blogu i na vlogu szykuję dla Was coś nowego już na dniach, ale to spokojnie. Życzę Wam cudnego, zaczytanego czerwca, bo jak sami wiecie, warto czytać. I to wszystko na dziś. Pamiętajcie, że znajdziecie mnie też na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Oczywiście, kochani, zapraszam Was też na bloga, a jeżeli podobał Wam się ten filmik, to koniecznie dajcie łapki w górę, nie zapomnijcie. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa!